Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w grę Far Cry 3 na moim kanale, a my przechodzimy od razu do kolejnej misji. Przyszłem tutaj poza nagraniem, ponieważ nie chciałem tracić zbytnio czasu na nagrania.
Compass points down the hill.
I niedługo powrócimy również do naszych innych serii, których po prostu nie skończyłem jeszcze nagrywać, m.in.
Oh, hello. Oh, it's too bad. History time.
Ghost of Tsushima, Hogwarts Legacy czy Stray.
Captain Lin Kong's tomb. A legend that this guy, he went all pharaoh, got the locals to build him one before Zheng He came along and sank his little empire.
Takie luźne gierki.
But nobody knew where the tomb was.
Ale na razie skupmy się, słuchajcie, na Far Cry'u, ponieważ będziemy tak stopniowo nagrywali Far Cry od trójki, poprzez Primala, poprzez New Dawn, aż do szóstki.
My guess is, Bon voyage, mate.
Wszystkie części Far Cry'a, oprócz jedynki i dwójki oczywiście zamierzam skoczyć, bo jedynkę i dwójkę to nie ma na PlayStation.
Problem, I can make that.
Dobra, nowa misja, Lincoln jak nie mam. Znajdź drogę do grobowca, okej, już chyba jesteśmy w tym grobowcu. Wskocz do cenote. Co to jest cenot? Tam mamy wskoczyć na dół, tak? Tak, tam mamy cel. Wow, ty, bo zaraz się utopię. Ej, a zróbmy to osiągnięcie za zanurkowanie 60 metrów w dół, słuchajcie, spróbuję je zrobić. Pewnie się utopię, ale spróbujmy zrobić to osiągnięcie. Ono się nazywa Odważny czy Głupi. Szybko, zanim utoniemy. Nie wiem, ile już mamy tak naprawdę. Ej, ja nie zanurkowałem przypadkiem 60 metrów? Co? Nie wiem jak zanurkować, aby się nie utopić, no ale dobra. Czekajcie, płyńmy z wody na chwilę. I teraz płyńmy. 60 metrów chcę przepłynąć, aby właśnie zdobyć to osiągnięcie odważne. Czy głupi, kurczę, to jest... O, a co to za roślinność? Jednak tego osiągnięcia dzisiaj nie zdobędziemy. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Czekajcie, jak tu się dostać tędy, okej. Po tych lianach możemy się, słuchajcie, wspinać, nie zapominajmy o tym. O, latarka nam się włączyła, co tu mamy? Niedługo kupuję też grę Indiana Jones i Wielki Krąg, więc będzie nieźle. No i niedługo, mój drodzy, mam urodziny. 13 maja mam urodziny, czyli za 2 dni mam, słuchajcie, urodziny 13 maja. I wtedy będzie specjalny urodzinowy odcinek.
No dobra, wejdźmy do tego wejścia. Tak jest, moi drodzy, nie przesłyszeliście się, że 13 maja generalnie mam urodziny i kończę lat 14. Kończę lat 14, czyli no, będę miał 14 lat po moich urodzinach. Jest jak najbardziej całkiem spoko. Bo jestem z rocznika 2.11, słuchajcie, 2011 rocznik.
What are they doing here?
O!
Did Buck tip them off?
Kurde, to jakiś gościu. Ej, ten nóż jest mega dobry, który zawsze mamy przy sobie, to jest mega pełen wypas. A widzę, jeszcze psy mnie zaczynają atakować. To akurat mam dosyć dużo życia, więc żadnego problemu nie powinno być. I 1 czerwca, czyli w Dzień Dziecka, zaczynam serię z gry GTA 5. I to długą serię, bo będziemy nie tylko robić misje główne w GTA 5, ale także wszystkie misje poboczne, co zajmuje nam kupa czasu. Oprócz takich misji zbierankowych, typu jakieś liściki, nie? Typu, no po prostu typu coś zbierankowego, słuchajcie. Tak jak na przykład części statku kosmicznego. Bez tych misji, bo ja to robiłem już na moim oryginalnym koncie w GTA 5 i po prostu jestem przemęczony. Tylko po to, aby trofea pozdobywać.
Interesting.
Ja aktualnie próbuję wbić platynę w GTA 5, między innymi w trybie online, który nie jest takim prostym trybem. Kurde! Gdzie ja wpadłem? No gdzie ja spadłem? Co to była za dziura? Co to miało być? Gdzie ja, słuchajcie, w ogóle tam wpadłem? Czekajcie, czekajcie. Dobra. Jeszcze raz chyba będziemy musieli ich pokonywać.
What are they doing here? Did Buck tip them off?
Aha! Trzeba było skoczyć na niego.
I hear you. Robbing locals doesn't pay like it used to. No kidding. Those shorty bastards are hardly worth it.
O kurczę, tego nie zdążyłem wyeliminować. Psy, psy, psy. Spoko, spoko. Mam zero nabojów.
Szybko, ty, prawie byśmy, słuchajcie, zginęli. Dobrze, że mamy tą opcję leczenia się. Czekajcie, szybko jeszcze jedno zdążymy wyleczyć życie, zanim on tu przyjdzie. Dobra. Dawajcie mi jego broń. Chyba chociaż jakaś amunicja. Dobra, jakąś amunicję udało nam się zebrać, więc jest git. Spoko. Nie wiem w ogóle, co to jest za miejsce. Nie wiem, jakaś świątynia. Co to ma być? Kurde. Jestem mega ciekaw, w jakim momencie gry będziemy już, słuchajcie, zabijać Vaasa, bo być może Vaas będzie naszym głównym wrogiem. O, a być może nie. Być może niedługo Vaasa będziemy zabijać. Kurde, znowu gdzieś wpadłem. Czemu ja tak marnuję czas na ten odcinek? Co? O nie. Słuchajcie, po co ludzie w tych grach robią takie mosty, w których są przepaście, no? Come on, przecież to nie ma sensu. Bo łatwo można przez to spaść. I trzeba zaczynać od punktu kontrolnego, który był kuźwa z 20 minut temu.
They doing here? Did Buck tip them off?
Dobra, jeszcze raz, tym razem spróbujmy po cichu to zrobić.
I gotta get paid. I hear you. Robbing locals.
O! Dwie eliminacje naraz było. Kuźwa. Granat przez przypadek wyjąłem. Jak anulować rzut granatu? Nie wiem. Nie wybuch. A nie. Boże. To nie był granat, to był, słuchajcie, kamień. A wyglądał trochę w tym świecie, w tej czynności jak jakiś granat. Czekajcie, możemy odwrócić jego uwagę, tego gościa. Nie, to był granat, bo on się dymił. Dobra, dobra, dobra. Psy, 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 spokój, spokój. Nie, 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 nie spadaj znowu. Słyszę jakiegoś jeszcze psa. Patrzcie, jakie dziwne zlecenie w tej grze. Wkładam sobie pistolet w jakąś ranę.
O Jezu! Prawie bym zginął. Zobaczcie, jaki ekran! Prawie bym... Jeszcze jeden taki strzał i prawie bym w ogóle zginął. Ej, ta gra naprawdę nie jest taka ciężka. Możecie sami sobie zainstalować grę. Jest w PlayStation Plusie dostępna. Nazywa się Far Cry 3. Far Cry 3 Classic Edition. To jest ta zremasterowana wersja tej gry. Ogólnie. No, w końcu jesteśmy gdzieś, słuchajcie, dalej. W końcu gdzieś do dalszego momentu, gdy przeszliśmy. Myśmy się troszeczkę wyleczmy. Kurde, czy ja mogę zamienić tego gościa broń? Naprawdę chciałbym ją wziąć. No kurczę, czemu ten... No. Dobra, weźmy jego karabin. Jakiś karabin szturmowy. O, jest tyrolka. Idealnie. Użyjmy tego przeładowania, co nam tu każą. Minuta się wyświetla. Dobra, to jakiś bandyta, słuchajcie, kolejny. Pokonany. No i elegancko, dobra, tam kolejny w nas próbują strzelać. To jest mega dziwne miejsce. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo dziwne miejsce, naprawdę. Nie wiem, czy chciałbym tutaj być, ale niestety muszę. To jest taka zamknięta przestrzeń, bo to nie jest świeże powietrze. To jest jakby jakaś jaskinia. Coś takiego, Jezu, ktoś mnie podpalił. Ktoś mnie, słuchajcie, podpalił. To leczenie naprawdę w takich grach jest dziwne. Tutaj generalnie mamy chyba jakąś tak naprawdę umiejętność, widzowie, nową, bo mamy jeden punkt umiejętności i możemy sobie coś za to kupić. Może kupmy przeładowanie na celu. Będzie spoko, tak czuję. O, nowe tatuaże również udało mi się odblokować.
Skupimy się na głównym wątku fabularnym tylko. W takich grach. GTA 5 będziemy, słuchajcie, robili główny wątek fabularny plus wszystkie poboczne misje. Ja, słuchajcie, będę miał tort na urodziny z Indianem Jonesem i Wielkim Krągiem, bo to jest naprawdę dobra gra, której nie mam. To jest najlepsza gra, której nie mam. Ja aktualnie jej nie posiadam, bo jest za droga troszeczkę, a więc czekam na promocję. W sumie stać mnie, no ale wiecie, nie chcę wszystkiego marnować, nie? Dlatego lepiej sobie coś zaoszczędzić, na promocję kupić, bo tak to 340 zł w sklepie kosztuje. A poza tym miejsca na dysku nie mam. A nie chcę się nic zwalniać, nie? Okej, to po prostu mogliśmy sobie zeskoczyć. Przeszukajmy te zwłoki, te ciało. Jest tyrolka kolejna. Kolejne ciało. Granaty dostaliśmy. Czy to są zwłoki? To wyglądają jak żyjący. No tak, to są zwłoki. Dobra, tutaj musimy się chyba teraz dostać.
Get a grip. You're just looking.
Ło, ej, pięknie. Ło, co to? Okej, ej, dostaliśmy, słuchajcie, osiągnięcie pod tytułem Co to było, czyli zabij wroga za pomocą tyrolki, skacząc na niego, albo spadochronu. Ja aktualnie zabiłem go z tyrolki. Ej, więc fajnie, że udało nam się przy okazji jakieś osiągnięcie zdobyć. Dobra, co tu mamy? Ciałko do przystupu. Ej, pancerz zebrałem, słuchajcie, pierwszy raz w tej grze mamy pancerz. Nie wiedziałem, że w tej grze w ogóle są dostępne jakieś pancerze. Dobra, zejdziemy sobie jeszcze niżej.
That looks like acid. Definitely not going in there.
Dobra, tam, słuchajcie, chodzą ci ludzie. Ta kamizelka jest trochę podobna do kamizelki z GTA 4. Z GTA 4 to mamy przegrane ponad 500 godzin, więc ja to akurat wiem. A w GTA 5 ponad prawie 1000 godzin tak naprawdę. Bo więcej to grałem oczywiście w online. W sensie na kompie, nie na konsoli, ale na konsoli też mam. Tylko że jest 250 godzin. Dobra.
O kurczę. To by było dobre zagranie z jego strony. O kurde, kurde, kurde! Spaliłem się! Ale teraz pytanie, od którego momentu będziemy grę zaczynać? Mam nadzieję, że od dobrego. Dobra, gdzie my zaczynamy? Od którego to? Aha, od tego, dobra, to spoko. Bo już myślałem, że prawie od samego początku tej misji będziemy zaczynać i już się przestraszyłem lekko.
Looks like acid's definitely not going in there.
Ale jednak od tego momentu nam całkiem spoko. Dobra, weźmy zrobimy. Dostał headshota, wow! I to z takiej odległości ten headshot. No co jest? No jest. Prawie zginąłem. Aha, bo to nie jest woda. Ty, ja myślałem, że to woda. A to jest jakaś toksyczna substancja. Dlatego prawie bym zginął. No, to nie woda, bo przez to szybciej życie tracę. To musi być coś innego, a to już nie ma. Cholera jasna. 120 metrów tam musimy, słuchajcie, pójść, widzowie. No jak oni mnie trafiają z takiej odległości? Dobra, weźmy przeładowujmy tą broń. Troszkę amunicji jeszcze mamy. I też właśnie we wtorek, czyli w godzinę z 13 maja, robię live'a na TikToku. Kurde, ej, oni są zbyt mocni. Ja nie wiem, czy mi się uda ich, słuchajcie, pokonać. Ale spróbujemy, będziemy próbować. Dobra, zabiłem go, 10 expa dostaliśmy. No, co jest? Kto mnie otruł? Okej. Czekajcie, musimy tam bliżej podejść. Troszeczkę. On siedzi za tą ścianą cały czas.
Dobra, ja już zostawiam broń w spokoju. Co to za świątynia pomieszana z dżunglą? Z jaskinią jakąś. Kurde, ja amunicji nie mam. Więc będę musiał chyba się tu zawrócić po tego gościa. Wiecie, tak mi się przynajmniej wydaje. Że będę musiał zawrócić. O! O, dużą apteczkę zdobyłem. Ty, są tu zwłoki. Warto je właśnie przeszukiwać w poszukiwaniu jakiejś amunicji, ale... Tak. Jest granat. Ło, ej, pięknie zabity gość. Tylko że... Nadal nie mogę się tam dostać. Chciałbym go przeszukać. W poszukiwaniu jakiejś amunicji, bo ja, słuchajcie, nie mam żadnych nabojów. Przez to... I przez to jak ja mam tam wejść? To pytanie. Kurde! Spadłem do jakiejś kuźwa toksyny. Co to ma być? Co to, słuchajcie, ma być? Ja pierdolę, no nie. O, zaczynam od tego momentu. Dobra, na szczęście od tego. Tylko że prawie nie mam żadnych nabojów. Co? Dobra. Słuchajcie, szybciutko się wyleczę w takim razie. Ja już wpadłem w takiego rage'a, pomyślałem, że odrodzę się bardzo daleko na tym rusztowaniu dopiero. Ale jednak tutaj się odrodziłem. Wiecie. Wiecie. No czemu wy mnie cały czas podpalacie? No co to ma być? Za dużo tu się rzeczy dzieje. Tu się za dużo rzeczy dzieje. Ja nie mogę. Czemu tu się tak dużo rzeczy dzieje, widzowie? No co to ma być? Bo ja sam tego nie ogarniam. No co tu się dzieje? No kuźwa. Przecież to jest paranoja jakaś. No gram na najłatwiejszym poziomie trudności, a to jest kurwa jak hardcore. Ej, no co jest? Dobra.
Ej, gdzie ja weszłem? No fuck, no nie, gdzie ja wpadłem? No nie, no. To nie ma sensu, no to nie ma sensu, żeby taką dziurę robić, no Jezu, z której się wydostać nie da, no po co oni to robią? Ostatni raz to robię, no. No kurde, ja nie chcę już takich misji spieprzonych. Wow, ej, wszystkich trzech na raz pokonałem. 200 expa, bo zrobiłem eliminację seryjną. Ej, to było akurat mega dobre i skuteczne. Tak, pal się, pal się, dziadu. No.
That knife's mine. Same door as last time.
Dobra, nareszcie stąd wyszliśmy. Przez cały odcinek byliśmy praktycznie tutaj, w tym miejscu. Dobra. Możemy stąd nareszcie wyjść. Bo...
Open sesame.
Nie no, nie gadaj, że nadal jesteśmy w tej zamkniętej przestrzeni. Czekajcie. Dobra, już do was tutaj wróciłem. Szybkie cięcie było. Wy tego natomiast nie widzieliście, bo nie poruszyłem się w grze. Ale dobra, tyle gadania, słuchajcie, że mnie gardło boli.
Wow, this place is huge.
Dobra, lecimy dalej. Chyba wrogów nie ma, więc możemy bezpiecznie zejść na dół.
Bridge is toast. Gotta be another way.
O Jezu. Kurde. Jak kości wyprostował. Dobra. Jak to teraz mamy zrobić? Dajcie stąd. Serio stąd nie wskoczę? No! Haman, no jeszcze się utop, tak. Kurde. Co to jest za woda? W ogóle to jest naprawdę jakaś trucizna, a nie woda. Szczerze, jakaś brudna woda. Nie wiem, co to jest w ogóle, że nie można w tym pływać, że jakby od razu ginę. To jest bardzo dziwna i bardzo podejrzana woda. Dobra. Zejdźmy może tędy.
Aha, bo chyba to jest taki parkour. Gdzie jak wejdę do wody, to muszę lecieć na sam początek, nie? O to w tym chodzi?
Oh man, it smells like sulfur. That or I had really bad BO.
Właśnie nie wiem, o co w tym dokładnie chodzi w tym teraz, ale zobaczymy, zobaczymy. O. Może tędy przykucnijmy. Tak, tędy. Okej, co tu jest? Pieniążki, okej, 5 dolców. Proszę, aha. Nie możesz nic wziąć, portfel i plecak są pełne. No dobra. Tędy może spróbujmy, tak jest. Pięknie, świetnie, okej.
Bet no one's seen this for hundreds of years.
Tu są jakieś schody, to wygląda jak środek piramidy jakiejś egipskiej. Ładny. Też tak może być. No dobra, otworzyło się nam przejście na dół do jakiejś piwnicy. Jak przez chwilę myślałem, że tu tlenu nie ma, bo nagle się dusiłem. Dobra, co teraz? Co tu za szkielet leży? No dobra. Co teraz? Gdzie ja mam iść? Na górę? Nie, to jestem gdzieś na dole, poczekajcie. Czy to jest jakieś przejście ukryte? A ja nie za bardzo rozumiem, o co tu chodzi, bo generalnie... Nie wiem, czy to za szkielet. Aha! To było przejście. Ej, ja tego przejścia totalnie nie zauważyłem. Dobra. To jest jakiś aligator. Tam będzie na nas polował, nie wiem. No dobra.
This guy was really, really crazy.
O kurde. Kurczę, ugryzł mnie za nogę, ale nie mam amunicji, słuchajcie, więc muszę z noża walić. No dobra.
There you are. All right!
Please, please, please let me live.
Okej, to jest jakiś defran, ponieważ mamy uważać na pułapki, słuchajcie. To serio wygląda teraz jak Indiana Jones, albo ewentualnie jakiś defran. Albo pułapki Mr. Beasta, nie? Okej, szybko, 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 uciekaj. Dobra, czy w końcu wydostajemy się, moi drodzy, na wolność? Czy w końcu to jest ta chwila? Tak jest! Misja wykonana. Link Kong jak nie mam, sukces odnieśliśmy.
You're not here.
Not this time, mate.
Gadamy teraz z Buckiem.
Did you find it? The knife? The tomb?
Yeah, I have the knife. I'm coming.
Meet me in my place.
No dobra, z Hurkiem mamy teraz się chyba spotkać, nie? To jest tutaj, w ogóle ta misja główna jest obok tej misji pobocznej. I to jest tutaj w Badtown. Mamy tam tak naprawdę szybką podróż, ale to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał i chcecie więcej, no to nie muszę przypominać, co macie robić. O, nowa misja, niefortunne spotkanie. Po prostu zostawcie łapkę do góry, subskrypcję, jeśli chcecie więcej. Mamy dostępny jeden punkt umiejętności, to może go od razu sobie tutaj wykorzystajmy. Może na... Może na... Może na to? Okej, no i co? To by było tyle. Odblokowaliśmy jakieś nowe tatuaże. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.